Patch cztery dziewięć. Karthus otrzymał wizualnego reworka. Ciekawą rzeczą dotyczącą tej zmiany jest fakt, że podmienione zostały również wydawane przez niego odgłosy. Teraz ma on sporo interakcji z innymi czempionami. Kha'Zix dostał nerfoboosta. Z jednej strony jego W będzie biło mocniej w dżungli, a ewolucja będzie zwiększała dodatkowo spowolnienie i dawała wizję na przeciwnych bohaterach, więc uważajcie na niego przy dżukowaniu. Z drugiej strony Q, zarówno przed jak i po ewolucji, zadaje mniej obrażeń. Aha, i jeszcze ulti. Nie zapewnia ono już pięćdziesiąt procent redukcji obrażeń. Niespodzianką nie jest nerf Brauma. Był on banowany we wszystkich ligach nie bez powodu. Teraz może się to zmieni. Bazowy atak stracił trzy punkty. Zostały również zmniejszone obrażenia na Q oraz zmienił się bonusowe armory i magic resisty na W. Soraka po ostatnim nerfie nie mogła się pozbierać, więc Q od tej pory jeszcze bardziej zmniejsza cooldowny na leczenie. Kassadin potrzebował jeszcze odrobinę zmian w cyferkach. Będzie chodził wolniej, a także jego W będzie zadawało trochę mniej obrażeń. Teraz nie będzie trzeba już pamiętać, czy nawet wiedzieć, co ile respi się smok czy baron. Od dzisiejszego dnia wszystko będzie ładnie opisane w dymkach pojawiających się po najechaniu na potwory. Zapewne niektórzy z Was z niecierpliwością wyczekiwali, aż będzie wiadomo coś o dodatkowych wardach za gry drużynowe. To już dzisiaj. Od teraz w naszym profilu wszystko ładnie wyświetla się i wiadomo, ile jeszcze teamowych gier trzeba wygrać, aby dostać takie wardy. Jeżeli chodzi o poprawienie bugów, to doczekali się ich Pantheon, Rengar, Rumble, Eliska, Volibear, Diana, Kha'Zix i Nami. Ostatnia i na pozór mała zmiana zachodzi w dżungli. Od tej pory moby z lasu nie będą dawały dodatkowego expa bazowego na ich poziomie. Co to znaczy? Wersja skrócona. W dżungli będzie mniej expa. Wersja długa? Zmiana ta pozornie jest tylko mała. W rzeczywistości Riot zaczął w końcu pracować nad dysproporcjami pomiędzy junglerami a innymi pozycjami. Zapewne zauważyliście to, że od ostatnich większych zmian w dżungli największy wpływ na grę mieli właśnie junglerzy. Riot zdawał sobie z tego sprawę, co mogliśmy zaobserwować ostatnimi nerfami postaci takich jak Udyr, Kha'Zix, Master, Vi, Pantheon. No cóż, wszystko ku chwale zbalansowania gry. Okej, to tyle jeśli chodzi o najnowszy patch. Spodziewam się pewnych komentarzy, dlatego postanowiłem je ubiec i od razu odpowiadam. W ten piątek. Tak, mam na myśli serię The Chosen One. Miałem trochę problemów z niektórymi nagraniami, nie wszystkie dają się ładnie otworzyć, a z racji tego, że nie nagrywałem ich od razu, to teraz się trochę męczę. Pierwszy odcinek na pewno pojawi się w najbliższy piątek. Potrzebuję jednak, abyście nadal nadsyłali swoje nagrania z League Replays. Wszystkie osoby, które do tej pory nadesłały swoje pentakille i inne spektakularne akcje, mają zagwarantowany udział w najbliższym losowaniu skinów. To z racji faktu, że przez mój brak wolnego czasu nie przekonwertowałem waszych akcji do awików, a teraz niektóre pliki po prostu nie dają się otworzyć. Zatem pod koniec miesiąca dwa losowania. Jedno dla wszystkich, co do dnia dzisiejszego podesłali swoje akcje, drugie dla tych, którzy pojawią się w The Chosen One do końca miesiąca.
Ci z Was, którzy nie wiedzą, o czym mówię, a chcą wygrać skina niespodziankę, to przypominam. Nagrywajcie za pomocą League Replays swoje mecze, a jak wykonacie jakąś epicką akcję, to prześlijcie owe nagranie do nas na maila mof małpa mid or feed kropka p l. Osoby, których nagrania trafią do filmów z serii The Chosen One, będą raz w miesiącu brały udział w losowaniu skinów niespodzianek. Dzięki za uwagę i do piątku. Na razie.